Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Genetic i dzisiaj razem z wami otworzę dwa chińskie booster boxy. Jeden ze 151 Gatheting i drugi z Gem Packa Vol 3. I zobaczymy, jak to wyjdzie, więc zostańcie ze mną do końca i przejdźmy już do otwierania. No i zacznijmy sobie od Gem Packa Vol trójeczki. A dlaczego? Bo mamy tutaj gwarantowany hit, więc oczywiście niestety emocji jest nieco, nieco mniej, przez to, że właśnie wiemy, że coś tutaj będzie. W Gem Packu Vol 3 liczymy najbardziej na tego oto Gengara za 1400 zł w PSA 10 i 420 w wersji Raw. Drugą najbardziej pożądaną kartą jest ten Cubone wart 900 zł, jeśli zostałby oceniony przez PSA na 10. Ale oczywiście nie pogardziłbym również tym oto Meowthem, który nieoceniony kosztuje mniej więcej 120 zł. No i co? Otwórzmy go sobie. Ja boksa i tak raczej zachowywać nie będę, a nie, tutaj jest fajny pull tabik. To zrobimy to sobie pull tabem. No i otwórzmy sobie wszystko. Ile my tutaj mamy boosterków? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 18 boosterków. Zacznijmy po prostu od początku. No i co? Lecimy z pierwszym. Mam nadzieję, że hit nie będzie w pierwszym boosterku już. Albo może będą jakieś dwie illustration rare'ki, chociaż nie wiem, czy to jest możliwe. I tutaj póki co Houndoom w pierwszym boosterku i EX-ik. Dodatkowo, jeśli chodzi o chińskie karty Pokemon, no to mamy tutaj o tyle ciekawą sprawę, że karty mamy w różnych wariantach. Wszystkie karty są holograficzne. Tutaj mamy na przykład holo energię, na przykład tutaj walcząca. Dalej mamy Pokebola, dalej mamy jakieś wiatraczki, jakąś tutaj dyskotekową energię. No i oprócz tego możemy dostać również Master Balla i bodajże również Ultra Balla. No i co? Tutaj macie również procenty, jak tutaj wszystko wygląda. Jak widzicie, 1,81% na 3 gwiazdkowe dropy. 3 gwiazdkowe dropy to mogą być bodajże właśnie jakieś fajne ilustracje, albo na przykład holo energię. Oczywiście holo energii mam nadzieję, że nie dostanę. I sprawdźmy, co tutaj będzie. Jeszcze kolejna właśnie rzadkość, kolejna tutaj również holograficzna karta, czyli w takie oto gwiazdki mamy Gardevoir i mamy tutaj Meowtha również z Pokemon Stampem. Te stampy coś tam kosztują, więc fajnie, odłożę go sobie na bok i lecimy od razu do kolejnego boosterka. No i co? Cubone, Meowth albo Gengar. To są moje trzy karty, które chciałbym z tego boksa dostać. A my tutaj mamy Graveyarda i dalej również w EX-ie. No i co? Przejdźmy od razu do kolejnego boosterka i otworzymy to sobie na szybkości. Dalej. Nic ciekawego. Lecimy od razu kolejny booster.
Tutaj mam Miaufa z energią, dalej gwiazdeczki i Gengara ze Stampem. Ej, Gengar ze Stampem wydaje mi się, że jest jedną z droższych tych bazowych kart, no bo jest tutaj Stampik, mamy tutaj Gengara, czyli ulubieńca tłumu, no i co, lecimy od razu dalej. Proszę, no Cubone albo Gengar. Tutaj Chandelure w Master Ballu, te Master Balle i tak dalej, to nawet nie ma co nad tym jakoś dłużej się zastanawiać, jakoś dłużej rozmawiać. To nie są jakieś niesamowite dropy, coś świetnego, ale no mamy tutaj również stampy, które akurat już są czymś, co rzeczywiście jest chodliwe, co trochę kosztuje i wiem, że niektórych to może irytować, że ja ciągle rozmawiam tutaj o cenach, ale nie oszukujmy się, no. Pokemony są drogim hobby. A przez to, że to hobby jest drogie, no to musimy patrzeć na ceny, żeby nie zbankrutować, żeby móc w ogóle jakkolwiek w tym hobby żyć i żeby móc jakkolwiek tutaj jeszcze otwierać i prosperować. A my lecimy dalej. Cyk, mamy to. Kurwa, Morpeko, no nie wierzę, no. Morpeko, jeden z gorszych artów, w sensie rozumiem, że niektórym może się podobać, ale to nie jest art pode mnie. To kompletnie nie jest art pode mnie. Zobaczcie sami, no jest ładny, jest tak nieco kobiecy, można nawet powiedzieć, ale <laughs> ja bardzo liczyłem na Cubone'a, ja bardzo liczyłem na Gengara, a dostałem właśnie tego Morpeko. No dobra, no może jeszcze jakiś będzie farcik, może uda nam się jeszcze zdobyć jakiegoś arta. Przypomnę, że mamy na to 3%, no i mamy Cubone'a. No to nie jest ten Cubone, którego chciałem dostać. No niestety, ale tak jak mówię, no ile mamy tutaj jeszcze boosterków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć boosterków, siódmy otwieram. No jeszcze teoretycznie jakaś szansa jest i zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze będzie. Mamy Mimikyu w Master Ballu, no i nie będę ukrywał, że moje morale nieco, nieco podupadły. Dalej Cubone, Cubone w wiatraczkach i mamy jeszcze Mismagiusa ze Stampem. No jest słabo. Bardzo mocno liczę w takim razie na ten Gathering. Mam nadzieję, że ten Gathering okaże się jednak czymś lepszym i tyle. Po prostu tyle. Lecimy dalej. Ok. Mamy tutaj znowu Gardevoir w wiatraczkach. Mamy tutaj jeszcze EX-ika. Nic ciekawego. EX będę sobie odkładał jednak na drugą kubkę. No i zobaczmy, czy może jeszcze jakiś Last Pack Magic, czy jeszcze coś ciekawego. Ja już teraz będę skipował te boostery, wybaczcie mi, ale ten drop tego Morpeko nieco, nieco mnie wybił z tropu i nie podoba mi się ani trochę. Okej, mamy Stampa, okej. I to jeszcze itemek, więc spoko. Dajmy na to, że grywalny. Jeżeli ktoś gra chińskimi kartami, to albo jesteście nieźle, nieźle walnięci na czerep, albo nie wiem, co mogę wam więcej <laughs> powiedzieć. Dobra, Morpeko, Chandelure i Gardevoir w Master Ballu, no i Last Pack Magic. Jeżeli nie Last Pack Magic, to ten Gathering musi mi naprawdę humor poprawić. Lecimy z tym. Cyk. Cyk. Miał.
No i nic ciekawego. Dobra, lecimy z Gatheringiem, po prostu bez zbędnego gadania otwórzmy tego Gatheringa i może w tym Gatheringu będzie się kryło coś nieco, nieco lepszego. Ja tylko sobie tutaj leciutko uprzątnę to chociaż kawałek dalej, te wszystkie papiery po boosterach, no i otwieramy. Przygotowałem sobie nożyczkę i tak wszystko otwieram palcami. No i otwórzmy to. Oczywiście, jeśli otwieracie karty z Chin, to pamiętajcie, że miały one właśnie taką oto holograficzną pieczątkę, że miały one pull taby, które rzeczywiście działają. I co? Pamiętajcie, żeby każda karta miała również stamp pokemonowy. No ten pull tab akurat nie działa, no to jest zły przykład, ale mamy tutaj nasze boosterki ze 151 Gathering. No i tutaj możemy dostać tego oto Pikachu, którego widzicie właśnie na ekranie i tych boosterów trochę mamy, więc też przejdźmy sobie przez nie szybko. Szansa na dostanie jakiejkolwiek karty w tych boosterach macie tutaj, o, do góry nogami wam to pokazywałem. Jak widzicie 0,7% szans na SR-kę albo na SIR-kę, albo na ilustrację bodajże nawet, więc polećmy sobie szybciutko tutaj Poliwag w pierwszym boosterze, dalej lecimy z drugim boosterem i z drugiego boostera zobaczmy, co tutaj będzie. Vaporeon w holo, okej, nic ciekawego. No i kurde no, te chińskie ciężko się otwiera szczerze. Nieco ciężej niż japońskie, okej, mamy Voltorba w holo i nie wiem, czy to są te boostery, w których możemy dostać Gengara w Master Ballu, wydaje mi się, że nie, ale zobaczmy. Mimikyu, okej, holo. Póki co nic kompletnie ciekawego. Otworzyliśmy z 4 czy 5 boosterów tych chińskich i nie dostaliśmy kompletnie, kompletnie nic. Miał w Pokeballu. Oprócz tego również Psyduck tam był i Hitmonlee, ale to nie jest to, na co liczymy. To nie jest to, na co liczymy. Tutaj mamy Exeggutora, Mankeya, Metapoda. Okej, Staryu Baby Shiny. Bardzo ładna karta, tak szczerze. Bardzo mi się podoba. Te Baby Shiny to jest generalnie mega, mega rozpierdziel, szczerze. Dobra, lecimy dalej. Cyk, cyk, cyk. No i proszę, żeby chińskie karty mnie w końcu przestały zawodzić. Poliwag, Paras, Porygon, Krabby i niestety tylko Koffing na samym końcu w Pokeballu. Dobra, ile nam tutaj paczuszek zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. 8 paczek do końca. 0,7% szans. No trafiliśmy to w poprzednim odcinku z chińskich gadżetów, z chińskich stron, więc tutaj w całym booster boxie musi coś być. Mamy tutaj Mewtwo Holo.
Mewtwo, Mewtwo, ale nie ten, ale Mewtwo.
Ładna karta, ale nie jest to to, czego szukam. No i dobra, kurwa no. Ciężko jest, naprawdę jest ciężko otwierać te boostery.
I zobaczmy dalej. Mamy Meowtha na pierwszej karcie, dalej Sandshrew, Metapod, Kabuto i niestety Omanyte w Pokeballu. No boosterków ilość się naprawdę, naprawdę szybko zmniejsza, a my dalej bez żadnego hita. Dosłownie Staryu w Baby Shiny to był nasz jedyny hit do tej pory. Lecimy z tym dalej. No i Kabutops, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę. Proszę, daj cokolwiek. Już nawet to nie musi być ten Pikachu, jakikolwiek większa ilość z Baby Shiny, jakakolwiek większa ilość czegokolwiek, no po prostu cokolwiek. Tutaj mamy Taurosa, Abrę, Laprasa, no i jeszcze na samym końcu Pokeballik, nic ciekawego i cztery ostatnie boostery. Ja tutaj muszę się kontrolować, żebyście na pewno wszystko widzieli, bo otwieram zazwyczaj tak, tak i w tym momencie po prostu nie widzicie kart. Ale dobra, lecimy z tym. Cyk, cyk. I tutaj jest Pikachu, patrzcie to. Onix, Metapod, no i na samym końcu Cubone w Pokeballu. No te Cubone'y mnie męczą. Szkoda, że Cubone Art na przykład do mnie nie zawitał. No ale dobra, no. Spearow, Magikarp, dalej Sandshrew, no i kolejny Pokeball, tym razem Aerodactyl, no i ostatnie dwa boosterki, ostatnie dwie paczki i powiem wam szczerze, że chyba więcej chińskich kart nie będę zamawiał, bo jest totalna, totalna tragedia. Tutaj mamy Slowbro, Gravelera, Glooma, no i ostatnia karta, Vaporeon w rewersie jeszcze raz. Może tutaj zobaczycie ten stampik pokemonowy. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś wam przybliżyć, albo sami dostrzeżecie. Nie wiem, czy fokus dobrze łapie, ale tutaj macie stampik pokemonowy. No i last pack Magic. 0,7% szans na nas w tym momencie nie trafiło. 3% szans nawet do nas nie trafi. Chociaż dobra, no 3% szans do nas trafiło, bo mamy tego Staryu, ale poza tym to jest istna, istna tragedia, więc otwórzmy ostatni booster i liczmy, że tutaj będzie się cokolwiek, cokolwiek kryło, ale nadziei to ja już nie mam. Voltorb, Mankey, dalej Małża, Growlithe i mamy Rare, Rare Venusaura i to jest koniec tego boksa, no nie wierzę, ej, szczerze jestem mega, mega zawiedziony. Zobaczmy nasze hity z obu boksów chińskich. Chińskie boksy oczywiście nie słyną z najlepszych pull ratio. Chińskie boksy nie słyną generalnie praktycznie z niczego, oprócz jakości i z tego, że mają fajne ekskluzywy. No ale zobaczmy, co nam tutaj wyleciało. Mamy Staryu w Baby Shiny, dalej Venusaura w EX-ie, dalej Itemek mamy ze stampem oczywiście, dalej EX kolejny, Mismagius ze stampem, Morpeko jako hit mojego boksa, no totalna, totalna tragedia, jeden z gorszych hitów, bardzo kobieca karta, bardzo taka różowa nasycona.
No co, no wolałbym oczywiście dostać, jeszcze raz powtarzam, Cubone'a, który jest ekskluzywem, wolałbym dostać na przykład Gengara, wolałbym dostać cokolwiek innego niż ten Morpeko, no ale dobra, mamy go, no i dalej. Mamy kolejny EX, Gengar ze Stampem, to jest akurat chyba drop nawet może i lepszy nawet od tego Morpeko i ostatnią kartą był Meowth ze Stampem. I tak to niestety wygląda. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Elo!